Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.
Kończy się powoli oktawa Wielkiej Nocy, ale ten okres jeszcze radości po zmartwychwstaniu w Kościele będzie utrzymany długo i bardzo dobrze, bo przecież takie wydarzenie, takie święto, taka uroczystość jak Wielkanoc powinna dać nam więcej oddechu i więcej uśmiechu też pewnie na twarze. Teraz trochę właśnie jeszcze w klimacie Wielkiej Nocy spróbujemy sobie porozmawiać z księdzem Kacprem Nawrotem, autorem książki Więcej aniżeli Ci, Rekolekcje wielkanocne. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam serdecznie wszystkich.
No właśnie, tak się zastanawiam, czy rekolekcje wielkanocne po Wielkiej Nocy to jest dobry czas, żeby sobie sięgnąć po taką książkę? Trochę prowokacyjnie próbuję księdza zaczepić.
Myślę, że tak, bo nawet rozmawialiśmy ostatnio ze studentami, z którymi pracuję, że święta, święta i po świętach ma takie dwa znaczenia.
Mhm.
To znaczy, że z jednej strony właśnie najemy się, poodwiedzamy wszystkich, no a potem wracamy do rzeczywistości, a z drugiej strony nie robimy nic, żeby głosić tego Chrystusa zmartwychwstałego. I tak właśnie wszyscy się zaskoczyli, że w sumie jest oktawa Wielkiej Nocy, a nikt nic nie zrobił. Po prostu wrócił do rzeczywistości, post się skończył, to już nic nie trzeba robić, nie?
No mało tego, znaczy jedyne co to pewnie ktoś dzisiaj odkryje, że piątek, że post nie obowiązuje i może tutaj gdzieś te pokłosie jeszcze jakieś okruchy po wielkanocnej radości się znajdą, ale faktycznie coś w tym jest, że już około tak naprawdę niedzieli zaczynają się te powiedzonka przy stole, że święta, święta i po świętach. W poniedziałek jeszcze kogoś oblejemy wodą, ale tej radości po zmartwychwstaniu, po świętach mało w nas, trzeba przyznać.
Tak, a my jako chrześcijanie no przede wszystkim powinniśmy być ludźmi Wielkiej Nocy, a nie Wielkiego Postu, tak? Bo raczej tak mam czasem wrażenie, że zatrzymujemy się na Wielkim Piątku, no i tak cały rok wokoło tego <laughs> Wielkiego Piątku wszystko się kręci, a nie ma w nas radości, no po prostu nie ma.
No to jaki miał ksiądz pomysł przy tej książce? Bo to ten tytuł Więcej aniżeli Ci odwołuje się oczywiście do pytania Chrystusa, który zadał świętemu Piotrowi, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? O co chodzi z tą miłością? Jak ją ksiądz wziął na warsztat, mówiąc kolokwialnie?
Tak, to jest taki jeden z moich chyba ulubionych fragmentów w Biblii, kiedy właśnie jest ta rozmowa Jezusa z Piotrem i to pytanie o miłość. I tak sobie pomyślałem, że warto się tym podzielić, bo nie wszyscy to znają, że ten dialog po polsku brzmiący bardzo super. Czy kochasz mnie? Czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? No i Piotr odpowiada, tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. I to są, przynajmniej w języku greckim, to są dwa różne rodzaje miłości. Jedna to jest właśnie ta miłość, to o co pyta Chrystus, czy kochasz mnie najwięcej ze wszystkich?
A Piotr odpowiada, powiedzmy, tak Panie, Ty wiesz, że ja Cię lubię. To znaczy, że jest ten kontrast między tym, co powinno być, a tym, co jest.
Mhm.
No i chciałem w tej książce pokazać na przykładzie też właśnie świętego Piotra, że można nie kochać doskonale i Boga, i ludzi, ale jak się nad sobą pracuje, jak się to wszystko przeżywa w sobie dobrze, to jest szansa po prostu wyskoczyć na ten wyższy poziom, że jeśli nie kocham doskonale, to Pan Bóg mnie nie przekreśla. I to jest właśnie taka nadzieja Wielkanocy, bo po tych 40 dniach, powiedzmy, Wielkiego Postu mogę sobie zdawać sprawę, że naprawdę nie jestem doskonały, że czasem jestem zupełnie beznadziejny. A tutaj się okazuje, że Chrystus daje mi szansę, nie? Nie udało ci się w Wielkim Poście? No to masz 50 dni Wielkanocy, działaj dalej.
Tak, to prawda. Zresztą przy okazji świętego Piotra ta przemiana jest bardzo mocno widoczna i zauważalna. Nie mam na myśli nawet tylko wyparcia się i słynnego piania koguta, ale także właśnie tego rodzaju dialogów, o których ksiądz wspomniał. Czy rzeczywiście święty Piotr może być takim przykładem człowieka, w którym ta miłość dojrzewa i realnie go zmienia?
Myślę, że tak, bo Piotr w tym, co zrobił, no doszedł do samego dna. No, rzadko się o tym mówi, ale to jest dokładnie to samo, co Judasz. Tak, Judasz zdradził, ale nie zrobił z tym nic, w sensie takim, że nie nawrócił się. Natomiast Piotr zdradził, też w bardzo paskudny sposób, a po prostu to przeżył w sobie i wrócił, tak? Nie bał, znaczy bał się wrócić, <laughs> oczywiście, że się bał, ale jak spotkał Pana nad jeziorem, tak jak tam właśnie jest w tej Ewangelii u świętego Jana, no to nie bał się wyskoczyć z łodzi i popłynąć do brzegu, żeby się z nim spotkać.
Mhm.
Nie wiadomo, znaczy w sensie nie wiem, co w nim było, bo to akurat nie jest opisane, co on sobie myślał wtedy wskakując do tej wody, ale tam na pewno była jakaś nutka nadziei, że można to jakoś spróbować naprawić.
Aha. Tak, ta nutka nadziei i takiej też zdrowej porywczości często w Piotrze widać w tych scenach, które mamy zapisane w Ewangelii, ale zapytam trochę szukając dziury w całym, bo ktoś może powiedzieć, no dobrze, Piotr miał taką szansę, bo spotkał Pana, bo miał z nim bliski kontakt, wręcz namacalny, a co z nami, którzy no możemy pójść do kościoła, możemy pójść na mszę, ale co z tymi, którzy się odbijają od tej ściany własnych możliwości, własnych przekonań, własnej wiary albo jej braku?
To myślę, że tutaj chyba takim dużym problemem jest brak świadectwa ze strony ludzi albo nieumiejętność czytania tego świadectwa, bo rzeczywiście mogę się odbijać od ściany, jeśli jestem sam.
Mhm.
Ale to jest taka, znaczy mówię, może nie do końca aż taka zła postawa, ale trochę jak Judasz, że on się po prostu schował i go po prostu nie było. Piotr też się schował, ale schował się ze swoimi kolegami, tak? Zamknęli się w wieczerniku i tam siedzieli. Więc jeśli jestem sam, to wchodzę w dialog tak naprawdę sam sobą, jeśli odrzucam Pana Boga.
Natomiast jeśli jestem z kimś, to nawet jeśli wszyscy jesteśmy w złej sytuacji, to jak nas jest więcej, to w końcu kogoś tam natchnie, tak, żeby może spróbować zmienić tą sytuację. Więc jeśli nie wierzę w Pana Boga, albo jest mi strasznie źle, albo mam do Niego jakieś pretensje o to, że nie wychodzi tak, jak być powinno, to prawdopodobnie jeśli się otworzę na innych ludzi, zacznę z nimi rozmawiać, wejdę z nimi na jakiś taki właśnie wyższy poziom, to jest szansa, że po prostu się nie odbije od ściany, tylko zrozumie, że można inaczej, albo że warto spróbować coś zrobić, w którąś stronę iść.
No właśnie, wspomniał też ksiądz przed momentem nie tylko o tej perspektywie relacji z Bogiem, ale także, a może nawet jako jeden z pierwszych kroków tej relacji z drugim człowiekiem. Czy również tę miłość, taką trudną do drugiego człowieka na co dzień we własnym domu, we własnej pracy, gdzieś wśród znajomych też próbuje ksiądz zauważyć i odnotować, bo no, ta właśnie miłość jest często bardzo, bardzo konkretna. W ostatnich zresztą dniach, tygodniach widzimy to w Polsce, nie tylko w Polsce, bardzo, bardzo właśnie konkretny sposób.
Myślę, że to jest chyba kluczowa rzecz dzisiaj, miłość międzyludzka, miłość w rodzinie. Pokazaliśmy jako Polacy, że naprawdę potrafimy kochać i niejednokrotnie tak bezwarunkowo, tak? Bo przyjmujemy ludzi do siebie, tak? U nas na plebanii na przykład mieszka 5 osób, a są tacy, co poprzyjmowali 11 na przykład i trzymają, <laughs> są u nich w domu, tak?
Mhm.
Że dzielą z nimi tą samą łazienkę, tą samą kuchnię i pytając takich, o co chodzi, mówią, że nie, no że spoko, nic nie rozumiemy, <laughs> dogadujemy się przez Google Translator, ale po prostu jakoś to wszystko idzie do przodu i to jest takie przełamywanie siebie, bo my się zamykamy bardzo często jako Polacy też, nie? Że po prostu nie chcemy z nikim gadać, nie? A tu nagle przychodzi 11 osób, których nie znamy, nie umiemy się dogadać i nagle przez 2 miesiące potrafimy z nimi być i funkcjonować i okazuje się, że to jest fajne, czyli takie pokłady takiego dobra, takiej fajnej, pozytywnej miłości mamy. I teraz drugą rzeczą, ja tak sobie cały czas uświadamiam i próbuję to też ludziom przekazywać, że jeśli ja potrafię być taki dla innych, zupełnie obcych, którzy są w trudnej sytuacji, to ja taki sam powinienem być dla moich bliskich, tak?
A to czasem jest trudniejsze niż ta miłość czy dobroć okazana obcym.
Tak, no bo właśnie kogoś przyjmę na 2 miesiące, a ciotka jakby potrzebowała, to <laughs> może być różnie.
No właśnie. Jak odkopać te pokłady dobra i miłości w nas, jak połączyć je z właśnie tą relacją z Bogiem w duchu jeszcze wielkanocnym w książce księdza Kacpra Nawrota Więcej aniżeli Ci, rekolekcje wielkanocne, ideał miłości. Więcej o książce na stronie stacja7.pl, a także w księgarni dobroci.pl. Tam można sięgnąć i po wersję drukowaną zamówić, ale można też wersję taką w wydaniu, nazwijmy to telefonowo-wirtualno-komputerowym.
Ksiądz Kacper Nawrot opowiadał Państwu o tej książce. Zachęcamy do lektury, a księdzu życzymy dobrego dnia i dziękujemy za rozmowę.
Dobrze, Bóg zapłać, dzięki.
Siódma, dziewiąta. Twój początek dnia.